Kolejorz! Kolejorz! Kolejorz!
Kolejorz! Dawaj, chłopaki!
Bartek? Poszedł do żabki, przepadł.
Tylko zwycięstwo! Kolejorz, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Kolejorz, tylko zwycięstwo!
Dobrze.
Co było? Nie wiem, co ten sędzia sędziuje, naprawdę, nie? Co to było?
No cały obwód powinien być. No.
Brawo!
Brawo, brawo.
Dobrze! Super!
Dobrze, dobrze.
Oski mówi do Antka. Tylko po podłodze damy.
Brawo!
Pięknie. Jest, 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 jest.
Jest! Kolejorz! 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 Kolejorz!
Nasi spod namiotu tam.
No, to popatrz.
Jest Bartosz, to jest bramka jedna, a to nie.
A kto stoi na bramce u nas?
Antek.
Antek.
Kolejorz! Tylko zwycięstwo, tylko zwycięstwo. Kolejorz.
Super!
Dobrze, do boczku. Tak jest. Andrzej.
Brawo!
Jest! Kolejorz! Kolejorz! Kolejorz!
Kolejorz!
Proszę, taką morale. Widać, się cieszę.
Tutaj, o, tutaj, tutaj, tutaj jak ja.
Od razu też, już atakować od razu. Tłamsić. Brawo! Dobrze!
Super!
Dobrze.
Jakieś podania. Dajesz! Bartek już dwa zero. dwa zero już. No bo już, bo zaczęli.
Ale jest szybciej, nie?
Tak.
No, wczoraj też było trochę szybciej.
Kto późno przychodzi, sam sobie szkodzi. <laughs>
Obejrzę na wideo.
Analiza w domu. Dobrze! Jeszcze! Dobra, nasza, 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 nasza.
Idę do Oskar do.
Nie, jeszcze nic nie zrobił. Ale w końcu grają podaniami, to jest że się przenoszą do przodu.
Super!
Tak, tak, tak. Ej, młodzi, ale faulują się jak starzy. Idziesz, dobrze! Dawaj, Oski! To out?
Da, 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 da.
Eee, oni są niscy, więc mamy szansę jakby wrzucać.
Tak, tak, fizycznie ich nie stłamszy.
Tak. Dobrze, Kubuś! Co? Nic nie zrobił. Jezu, znowu znowu.
Tak jest, czujny.
Co?
Jeden.
No, ale wiesz, jak leci gdzieś w prawo, to już nie złapie, nie? Antek broni. Stoi w ogóle źle stoi. Brawo Antonio! <laughs> Juras krzyczy, brawo Antonio.
Ja, ja wiem, kto tu krzyczy.
Juras!
Kolejorz!
Kolejorz!
Kolejorz! Kolejorz!
No dawaj, jeszcze jedną na spokój. Następny. Dajesz, Aldaś!
Jest!
Kolejorz!
Kolejorz! Kolejorz! Kolejorz!
No, już chodzi cały. No tak, no.
Można mnie pokazać na streamie?
Chcesz coś powiedzieć na streamie?
Mam nadzieję, że Lech wygra.
No tak już jest. Cały mokry to jest widać. Dobrze, Kubuś, idziesz! Tak jak od razu wiedział, że go fauluje, nie?
Ej, no faul.
Bo wiedział, że nie zdąży go złapać, nie? No!
Jest.
Aj!
Ajajajaj.
Dobrze, dobrze.
Ale widzisz, nie dogonił go i już pierwsze co?
No, jeszcze położę.
Walczyć, kolejorz, walczyć!
Walczyć, kolejorz, walczyć! Co było?
No to nie było nic. No przecież nic, wkopali się w piłkę tylko. No to czemu to nawet no to czemu oni zostali piłkę, jak byliśmy my i oni przy piłce?
Ludzi tu.
Idziesz, Oski! No dawaj. Mam wrażenie, że już coraz mocniej chyba, nie?
Tak, tak.
Dalej, Oski! Nie do się mocniej, jeszcze wyciągną. No. No to was tak za dużo was tutaj. Nie kupujemy się.
Patryk wyżej!
Walczyć, kolejorz, walczyć!
Brawo! Dobrze!
Kolejorz!
Kolejorz! Kolejorz! Kolejorz!
Kolejorz!
Tak, Dunek już też chodzi cały.
Ale nie włączyłem stopera, więc nie wiem jaki timing.
No. To jest najgorsze właśnie. Wejście? Wejście? Zaraz się rozbiera.
Ale bo bramkarz się nudzi!
Do, do piłki, do piłki, Patryk. O, pięknie!
Oj, Szymon, dobrze! I znowu oni mają to, bo on leżał.
Yes.
Dobrze, brawo! No, trzeba próbować, bo to takie też są. Tam wpadały. No, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, bramkarz. Ręka. No, faul będzie. Mm. Trzeba to to. Tu pan tata tam gada. Coś tam tłumaczy, każdy swoją rolę. Dobrze, Adaś, idziesz!
Nie bój się go, nie bój się go, dobrze!
Przepchnij go, przepchnij go.
Super!
Brawo, Adaś!
Kolejorz! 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 Kolejorz!
Uderz, Patryk. No.
Aj!
Brawo!
O, brawo!
Brawo!
Kolejorz! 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 Kolejorz!
Kolejorz!
O, mamy jakiś rzut wolny w końcu.
Wolny, no.
W końcu.
Nas chyba będzie uderzał.
No i coś tam idzie na dobitkę w razie czego tutaj.
Aj.
Brawo!
Dawaj, dawaj, gramy!
Jakieś zadaszenie tam na środku mogliby pomyśleć, nie?
No tam chodzą pod dach.
No.
Walczyć, kolejorz!
Kolejorz, walczyć!
Walczyć!
Walczyć, kolejorz, walczyć!
Gramy! Gramy, Tanas!
Co? Teraz nie wiemy, bo Łukasz nie włączył.
Nie, wło- nie włączyłem stopera.
On tak lubi nas trzymać w niepewności. I stresie. No. Dobrze, Kuba!
No jeszcze gramy.
Tata?
Słucham.
A wiesz, że ja mam jeszcze jedną Arizonę Sparkling?
Dawaj, Tomcio!
Tak.
Gazowaną.
Nie daj! Idziesz!
No tak. No. Dałem, dałem, dałem.
Nie możemy przejść przez połowę tego. Kopanie na
Teraz nie ma faulu.
No, okej. A tam są te jak leży, a jak nasz leży, to nie ma, nie? Teraz będzie dla nich, nie?
Teraz jest. No wiadomo.
No, teraz będzie dla nich, nie? No.
Taka sama sytuacja, panie sędzio.
Tak. No, dokładnie to samo było tutaj chwilę temu. Antek, skup się!
W meczu widzę, że
To nie... To nie wolno.
Poszła.
Chłop, nie złapałby tego. Nie, nie wybroniłby tego. Idziesz, Leon! No dobrze, że ta
Walczyć, kolejorz, walczyć!
Gramy, gramy! Jeszcze raz. Spokój! Wykrzycz sobie to. Dobrze! No! No, Tomek!
Brawo!
Nie do ty!
Prosto w rękę.
No. A co ile takich było? Bramkarza. Tu masz piłę!
No nic, no. On wie, co ma robić.
Uderz!
Aj.
A, myślałam, że siedzi.
Buduj!
Aha, do syna, żeby się spienił. O, zmiana bramkarza. Jest!
Jest! Kolejorz! Kolejorz! Kolejorz!
Antek, ty nóżka na nóżkę i spokój.
Przepraszam, mogę gdzieś tutaj? O, tak.
O.
Dobra, dzięki. Dzięki.
Antek tam.
Dobra, niech tak ma, niech se stoi.
No, żeby za chwilę, wiesz, nie poszła kontra i...
Ale ładnie, ale ładnie. No, żeby nie było właśnie, no widzisz, o teraz tak jak teraz, nie?
No, no. No, nie dojdzie. Chociaż dojdzie, dojdzie, dojdzie. Nie do środka. Spokój, spokój. Dunia twoja.
Brawo!
Idealnie! Idziesz! Idziesz! Ale zobacz, Mateusz, jaki wielkie luda ma.
No.
<laughs> Już, do Tomcia! Dobra, dobra, jest Leon.
Brawo!
Tomcia by poszło, to by ten, to by Tomcio byłby wpuszczony. Będzie drożny. Krycie! Tomciu, wracaj! Trenerowi Antkowi okulary już nałożył. To nic nie widzi.
Nie no, chodź na w ogóle.
Dobra, Antek pilnował się. Antek, ty się skup, a nie tu patrz na kibiców. Dobrze. Brawo, Tomek!
Brawo!
Brawo, Tomek! No. Tak te malutkie też? Nie.
Walczyć, kolejorz, walczyć! Walczyć, kolejorz, walczyć!
Cztery, nie? Jeden? Cztery, jeden. Dawaj, dawaj!
Dawać!
One są nowe.
Dobrze, dawaj, Juras, już! Już!
Brawo!
Idziesz!
Dobre.
No, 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 Tomek miał. Antek, stój normalnie, nie jak panienka. Obserwator. To takie zdjęcie będzie miał, że pani zrobi zdjęcie, jak stoi bramkarz. Tak, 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 to się
Czemu? A, chodź tu oko, do mnie, synku, pod parasol.
I co?
Babcia, dasz ci tą drugą Arizonę, którą kupiłaś?
Spokój, Juras. To masz, dawaj!
Tą drugą?
To Basia ma. Dobrze.
Proszę.
Jest Tomcio!
Uważaj teraz, bo
Brawo!
zamieszane.
Brawo!
Brawo, brawo!
Wielki mam przemysł.
On myśli, że ja się No, ale te suchareczki to ja nie No, muszę, muszę włożyć. No nie wiem, czy jak do, czy do niedzieli, do soboty.
Gramy, gramy do końca! Do końca!
O Jezu.
Gramy!
Dobrze.
No. No co? Ten cały czas leży, on cały czas leży. W tamtym poprzednim meczu też cały czas leżał. Ten chłopiec. Cały czas ten sam leży.
Uuu, dobra ta brzoskwiniowa.
No, ale on nie, wcześniej tam, ale on cały czas już leży.
Tak.
Dwa mecze wcześniej też grali z tą Gedanią, to też cały czas leżał.
Tylko że wybuchła. O Jezus Maria. Całe szczęście wszystko mam pod kontrolą.
Co? Teraz. Dobrze. Już! Dawaj! Dobra, Jura, spokój.
Brawo! Super!
Dobrze! Wypuść!
Brawo!
Jest! On myślał, że to ma czas, a nie, że już od razu ma uderzyć. Nie
Super!
Jeszcze powalcz! No nie, podać miał tu.
Brawo!
Dobrze, idziesz, Leon! Pomóżcie mu, no bo jest trzech. Jezu.
Kolejorz!
Kolejorz! Kolejorz!
Kolejorz!
Zadowolony, wiesz? Co? No. No wiem, jak stał przed bramką. No ale
Brawo!
No ale mi coś strzelą, bo się zrobiła taka taka.
Nie może.
Brawo!
Dobrze.
Około dwóch już prawie nie nie wiedzą, co wygrywa, nie? On chyba chce się siku. On chyba chce się siku, albo mu zimno, albo chce się siku.
Nie mu się chce siku?
Co?
Co mu się siku?
No nie wiem, albo jest mu zimno, albo chce się siku. Sikać mu się chce chyba. Albo dostał, nie wiem, ale sikać mu się chce chyba. Albo się wysikać.
Super! Kolejorz! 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 Kolejorz!
Liść, no mamy pod parasol.
Tylko nie popuścił teraz jakiejś akcji.
Tak nie będzie widać. Taki wokół.
Super!
Idę tam w ogóle. Panie, ile jeszcze? Bo chcę sikać. To będzie rozdanie medali, a to będzie sikać.
Nie tak!
Trzeba łapać!
Kolejorz! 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 Kolejorz!
Dalej, bo jest cztery dwa i to nie jest takie za chwilę.
Nie no.
No, cztery trzy.
Co to jest? Walczyć, Kolejorz! Walczyć! Walczyć, Kolejorz! Walczyć!
To się trzyma brzucha. Dalej! Do przodu, Juras! Nie odpuszczaj! Do końca!
Wziąłem takie bomby. Nie, wygrywają. Wziąłem takie bomby, że...
Taki był spokój, nie? Teraz, Franek! Panu powalcz!
Ja.
No nie no.
Idziesz, Oski, nie daj! Dobrze.
Dobrze.
Kolejorz! Kolejorz!
Kolejorz!
Kolejorz! Kolejorz! No dawaj, Oskar.
Idziesz, Oski!
Wygramy. Ale brama będzie, będzie to brama.
Kurwa, ale to jest jak wczoraj, nie? Taka taka była.
Nie włączyłem stopera.
Jeszcze zmiany będą, jeszcze zmiany będą.
Tam z tyłu, z tyłu, Szymon! Brawo! Ale mocniej ten wyjazd. Brawo, brawo! Brawo!
Spokojnie.
Dobrze, dobrze.
Obrońca nie to zrobił.
Oskar, daj obrońcy, zostaw obrońcy, jesteś napastnikiem. Zostaw to obrońcy.
Dawaj, Kuba, dawaj, dawaj!
Na boisku numer dwa zakończyło się spotkanie Akademia Piłkarska Macieja Murawskiego z Zielonej Góry, Warta Poznań cztery do jednego.
Teraz.
cztery do jednego. A my pomalutku zapraszamy te
Ja.
Walczyć, kolejorz, walczyć!
drużyny do dekoracji. A na boisku numer jeden trwa spotkanie w finale A. K K S Lech Poznań, Czarni Pruszcz Gdańsk. I zapraszamy y, Akademię Piłkarską Macieja Murawskiego, Wartę Poznań do dekoracji.
Dawaj.
dwadzieścia siedem.
Blanka. Musi być. Jest. To jest spokojnie. Spokojnie, no oni się oni nie to nie nauczyli. To oni wygrywają.
Jest!
Kolejorz!
I zapraszamy pomalutku Wartę Poznań do dekoracji.
Kolejorz! Kolejorz!
I to, to się powiem, oni w pewnym momencie
No dwie, dwie, dwie bramki sami sobie strzeliliśmy.
w pewnym momencie czarni w ogóle stanęli. To tylko trzeba było dobiegać.
Na boisku numer jeden finala zakończyło się spotkanie.
I potem, i potem zostali dwa takie wahole,
K K S Lech Poznań pokonuje Czarnych Znicz Pruszków Pruszcz Gdański cztery do trzech.
Lech! Lech! Lech, Lech, Lech! Aleluja, aleluja, aleluja. Lech już! Tak się bawi i wygrywa Lech Poznań! Tak się bawi i wygrywa Lech Poznań! Lech Poznań!